Cześć, a my jesteśmy dzisiaj w Świętochłowicach na kąpielisku Skałka. No i wejdziemy, chcemy Wam pokazać jedyny w Polsce staw kąpielowy z naturalną filtracją, jedyny, który wykonała firma Polyplan. My w, braliśmy udział, ostatnio raz byliśmy tutaj ile? dziesięć lat temu na otwarciu, jeszcze jako Stowa- Polskie Stowarzyszenie Naturalnych Wód Kąpielowych. No i chcemy zobaczyć, jak to funkcjonuje i dlatego wchodzimy dzisiaj, pokażemy Wam, co to jest i że naturalne uzdatnianie wody również można stosować w takich kąpieliskach publicznych. <laughs> Dobra, Marcin ma ręcznik, także wchodzimy. No to jesteśmy przy strefie regeneracyjnej na kąpielisku i zobaczcie, tak to wygląda.
Po pierwsze to jest hydrobotanika. Jej głównym zadaniem jest pobór fosforanów poprzez rośliny. No niestety po tylu latach rozwój tej roślinności no nie jest oszałamiający. Być może jest to kwestia odpowiedniego nawożenia. Woda przepływa tutaj z filtra powolnego tak zwanego. Bo filtry mineralne w połączeniu z hydrobotaniką wykazują pewne optimum. Jeden ma optimum w kwestiach usuwania zanieczyszczeń bakteryjnych, a teoretycznie hydrobotanika w początkowym okresie roku bardzo dobrze jest w stanie dobrze zbijać fosforany. Dlatego strefy te są ze sobą łączone. Są do tego specjalne programy obliczeniowe, którymi się liczy tą konfigurację.
I tutaj w tych procesach biologicznych, w procesach samooczyszczania wody przy udziale roślin i przy udziale tak naprawdę złóż filtracyjnych, woda jest uzdatniana. Za chwilę też podejdziemy, tam jest taka tablica z, z tym, z pokazanym, jak to, jak to jest po kolei ten cykl filtracyjny. No a tutaj zobaczcie, rośliny czyszczą nam wodę w kąpielisku bez, bez udziału chloru. Jesteśmy przy tablicy e, takiej informacyjnej. E, system biologicznego uzdatniania wody basenowej. No i widać, Marcin, tutaj trochę opowiesz, co, co tutaj, jak to działa.
Część kąpielowa, były basen, który został podłączony do tego systemu biologicznego.
który składa się z kilku stref regeneracyjnych. Przede wszystkim bardzo istotną rolę odgrywa filtr Neptun, to jest złoże zraszane.
Za chwilę też go podejdziemy, pokażemy.
Tak, na które pryska woda. Jest on o tyle istotny, że ma najwyższe zdolności właśnie do wiązania bakterii, to jest dziewięćdziesiąt parę procent. Następnie strefa regeneracyjna składająca się z filtra, tutaj nazwano go zatopionym, to jest filtr mineralny, przez który przepływa woda powolny, bo w Neptunie ta woda przepływa szybciej, tu przepływa wolniej i przepływa przez filtr hydrobotaniczny, który, tak jak wspomniałem, trochę no, mało ma roślin.
Tak, tam, tam, gdzie, tam co widzieliście. E, także tak to wygląda. E, ja postaram się też wrzucić e, projekt. E, projekt. E, trzeba pamiętać o tym, że e, głównym projektantem była firma Polyplan e, i Stefan Bruns.
Bramy
E, tutaj Tutaj w, w realizacji brało sporo ludzi udział, między innymi Wojtek Walczak. Było w to też również zaangażowane Polskie Stowarzyszenie Naturalnych Wód Kąpielowych. No i to jest wtedy istniejące faktycznie, także branża, branża przyszła z zachodu, tak naprawdę opiera się to wszystko o normy F L L, ale to na naszych innych filmikach gdzieś tam sobie zobaczycie, co to jest.
wtedy istniejące. Ja od razu wspomnę, że brałem udział z Poliplanem w projekcie części hydrobotanicznej i tego filtra odwróconego.
Mhm. Czyli sam, sam basen, tutaj te układy, to wszystko to ktoś inny projektował, ludzie, którzy tak, ludzie, którzy są związani tak naprawdę z, z projektowaniem basenów, takich, takich normalnych, a tutaj po naszej stronie była, było, była jakość wody i tak naprawdę uzdatnianie jej w sposób biologiczny, czyli bez udziału środków dezynfekujących.
To chyba jakaś lokalna.
Dobra, pójdziemy teraz zobaczyć tego, tego Neptuna. No i może się wykąpiemy, nie?
No, jak już jesteśmy.
<laughs> Zobaczcie, tam mamy tą strefę filtrów mineralno-roślinnych i hydrobotanicznych, a tutaj jesteśmy przy Neptunie. Neptun jest wyniesiony ponad, ponad powierzchnię lustra wody w samym stawie i w filtrach. I to jest taki dosyć fajny, fajny filtr, który został wymyślony przez firmę Polyplan.
Wyniesiony jest dlatego, żeby było w nim dużo powietrza, gdyż wtedy mamy bardzo dobre właściwości oksydacyjno-redukcyjne, czyli tak zwany potencjał redoks.
Także jego powierzchnia jest zraszana. On może być robiony, może być porośnięty lub może być kompletnie pozbawiony roślin, co w tej chwili często jest preferowane, gdyż rośliny często zakłócają równomierność wypływu i tutaj mamy z taką sytuacją trochę do czynienia, że pewne partie niestety, ale nie otrzymują tyle wody, ile mogłyby otrzymywać. Woda przesącza się przez złoże, które posiada odpowiednią wysoką sorpcję w stosunku do fosforanów oraz posiada błony bakteryjne, które przechwytują e, e, głównie zanieczyszczenia bakteryjne, takie jak coli i pseudomonas.
Tak, ten, ten filtr przede wszystkim jest stosowany do zmniejszania właśnie bakterii coli, do tego, do tych patogenów, które są niepożądane w kąpieliskach. Zamiast chloru po prostu można go stosować. Oczywiście bakteriami również żywią się, żywi się zooplankton, odpowiednie gatunki, które, które operują w, samym, w samej toni wodnej, ale to przejdziemy za chwilę tam na kąpielisko. Pewnie nie będzie nic widać, ale to też jest element właśnie takiego, takiej filtracji. Bruns mówi, że to jest żywy chlor tak naprawdę, tak?
Inteligentny chlor.
Inteligentny chlor, także, ta, także tutaj te osiągnięcia, te możliwości biologii tak naprawdę są, są bardzo duże i te systemy wykorzystują to, tak? Te zdolności do równowagi biologicznej, do, a, a tym samym do uzdatniania wody. Zobaczcie, te funkcjonalności na tym kąpielisku są naprawdę niczym nie odbiegają od zwykłych chlorowych, ale to zaraz podejdziemy i, i tam coś powiemy o, o samej niecce kąpielowej. Zobaczcie, tutaj mamy nieckę kąpielową, także ona nie odbiega w ogóle od e, takich e, chlorowych. Wszystkie funkcjonalności, tak jak mówiłem wcześniej, tory pływackie, jakieś rzeczy do zabawy, e, zjeżdżalnie, tutaj w niczym nas technologia e, nie ogranicza, ta naturalna, biologiczna technologia. No i tutaj najważniejsze, Marcin pokaże, <laughs> Marcin dzisiaj robi, <laughs> słuchajcie, zawsze przed wejściem do takiego stawu powinno się wziąć prysznic, dlatego że ludzie wnoszą bardzo dużo fosforu e, i dlatego, żeby, żeby system był wydolny, należy zawsze przed wejściem wziąć, wziąć prysznic i dopiero, i dopiero po takim prysznicu można e, zażywać kąpieli. No i tak jak mówiłem, słuchajcie, czas skoczyć do wody. Także kąpiemy się!
Jak kąpiel?
No. Generalnie każdemu, kto chce zbudować staw kąpielowy, radzimy, żeby spróbował pierw, jak to jest w jakimś, na jakimś obiekcie publicznym, czy mu to odpowiada i czy jest przekonany do tego.
Tak, słuchajcie, pierwsze co się rzuca w, w oczy albo w, w nos tak naprawdę to jest to, że w ogóle nie ma zapachu chloru. Woda jest przyjemna, tak jak, tak jak w jeziorze i to naprawdę fajnie, fajnie to pachnie. Mamy przejrzystość bardzo dobrą, także zachęcamy naprawdę do odwiedzenia tutaj Świętochłowic, dlatego że to jest jedyny w Polsce taki obiekt, który zbudowała firma Polyplan. To jest naprawdę jedna z najlepszych, jak nie najlepsza firma, która tym się zajmuje. No i słuchajcie, my, się, my, my zażywamy kąpieli i zapraszamy do oglądania naszych filmików. Na razie, cześć.